How many more examples do you need?
Jeszcze ci mało?
Pete just does what he wants to do.
Robisz, co chcesz. A jak ktoś ci to wypomni, zawsze masz wymówkę.
And when someone calls you on it, you always got a convenient little excuse. It's who you are, who you've always been.
Taki jesteś. Zawsze taki byłeś.
And you're just realizing all of this right now?
I dopiero teraz to widzisz?
Hmm? Right now. Now, when we're about to get everything that we ever dreamed of, huh?
Kiedy spełnia się nasz sen?
Wow, Marcus, I gotta tell you, man, the, the timing here is uh, pretty messed up.
Muszę ci powiedzieć, że masz wyczucie.
Let me ask you a question, though.
Powiedz, skoro ja jestem taki zły, czemu założyłeś ze mną firmę?
If I'm such a bad person, then why'd you come to me to start a company? Huh?
It's gonna take some time for me to figure that out.
Długo się będę zastanawiał, to spójrz w lustro.
Well, maybe you should start by looking in the mirror.
Skoro tak szczerze rozmawiamy.
You know, now that we're being so honest with each other.
Goodbye, Pete.
Do widzenia.
We are not done here.
Jeszcze nie skończyliśmy.
Yes, we are.
Wręcz przeciwnie.
No, we are not. What, you're too afraid to hear the truth about yourself?
Nie chcesz usłyszeć prawdy o sobie?
Take your hand off me or I'll take it off myself.
Zabierz te łapy, bo sam to zrobię.
You have always known exactly who I was, but I was your golden goose, so you held on tight and looked the other way.
Zawsze wiedziałeś, jaki jestem, ale znosiłem dla ciebie złote jaja, więc odwracałeś wzrok.
Okay, Miz Wax, um, <clears throat> let's go to the day in question.
Wróćmy do tamtych wypadków.
You told the police that you followed Mister Paul and Mister Vanderkamp into the stairwell landing.
Powiedziała pani policji, że poszła na schody za panami Polem i Vanderkampem.
You run it up for me? Yes.
Tak.
Miz Wax, please tell the court why you followed them that day.
Proszę powiedzieć, dlaczego.
Part of me
Wahałam się, czy nie wyznać prawdy, bo zaczęli się naprawdę kłócić.
thought about telling them the truth because something ugly was growing between them. And I knew I was responsible.
Ja za to odpowiadałam.
But by the time I opened the door,
Kiedy otworzyłam drzwi, było za późno.
it was too late.
Miz Wax, you told the police that you saw them fighting in the stairwell.
Zeznała pani, że zobaczyła, jak się biją na klatce schodowej.
Not right away.
Nie od razu.
I tried listening through the door, but it was too heavy to hear anything.
Chciałam podsłuchiwać przez drzwi, ale nic nie słyszałam, więc je uchyliłam.
So I opened it. Just a crack.
I co pani zobaczyła?
And what exactly did you see?
I saw Pete going over the railing
Jak Pete przeleciał przez barierkę
and falling into the stairwell.
i spadł na schody.